Cześć, witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmiku zobaczymy sobie taki, zrobimy przegląd mojej gospodarki, zobaczymy sobie, co tam u pszczół, u kurek, jak tam z jajkami i gołąbkami. Ok, no to na początek pójdziemy sobie do pszczółek. Widzimy, już pierwsze koszenie mają za sobą. Przyszłem tutaj w nocy, żeby mnie nie pogryzły i wykosiłem im tutaj taki większy obszar, żeby miały dobrze latać. No jak widzimy, podejdę troszkę bliżej. Pszczółki sobie tu latają. Wylotki już im troszkę powyjmowałem te, żeby miały większe otwory, bo jak były te piękne takie dni, to naprawdę ledwo się mieściły i postanowiłem im wyjąć troszkę, troszkę wylotków, żeby była lepsza przepływ tych pszczół. No i co mogę o nich powiedzieć? Ostatnio z tatą wykorzystaliśmy jeden z ładniejszych dni i zrobiliśmy taki, można zajrzeliśmy do pszczół i dołożyliśmy, dołożyliśmy im już wszystkich ramek, znaczy wszystkich ramek, znaczy są już na pełnych dwóch korpusach gniazdowych i mają tam po dziewięć ramek. Matki bardzo dobrze czerpią. Muszę wam powiedzieć, że nie wierzyłem wam, jak pisaliście w ostatnich, pod ostatnimi filmikami, że, że żeby dodać troszkę im pokarmu, bo jeszcze wtedy miały dużo, dużo tego cukru z zimy zasklepionego w ramkach, aż się dziwiłem, że trzeba będzie im to wyjmować, że nie przerobią tego. No ale ostatnio zaglądamy i było bardzo mało. Ule zrobiły się bardzo lekkie i musieliśmy je dokarmiać cukrem. No i powiem wam, że dalej to, to robię. Dokarmiam je po, po słoiku co, co trzy dni, bo są takie, jak wiecie sami, deszczowne dni, zimne. Dopiero teraz maj taki jest może też deszczowny, ale cieplejszy dużo. No i musiałem je wspomóc, wiadomo, też z wodą, żeby miały ją na miejscu, nie musiały zbyt daleko latać. No i wam powiem, że pszczółki bardzo dobrze pracują. Jestem z nich bardzo dobrze zadowolony i czekam tylko na odpowiedni dzień, żeby może dołożyć im trzeci korpus do góry. No ale to zobaczymy, bo ja też cierpię w tym roku na brak, na brak ramek z suszem. Mam samą węzę i ten susz, co miałem, jest praktycznie tylko tutaj w tych ulach. Będę musiał jakoś kombinować, żeby je dawać do miodni. A może a tu dawać samą węzę, zobaczymy, jak to będzie. Mam, no mam tam kilka, kilka ramek, kilkanaście, także z, troszkę z suszem i je wykorzystam, ale będzie to bardzo mało i będę musiał podbierać chyba z gniazda takie bez czerwiu i dawać je do, do miodni. Okej. No to, to by było na tyle w tym wstępie u pszczółek.
Nic tu takiego złego im się nie dzieje. Zobaczymy, jaki maj będzie dalej. Może cieplejszy dużo i porobimy przy pszczołach. Sami też pewnie czekacie na cieplejsze dni. A przede wszystkim słoneczne. Mleczek kwitnie na całego rzepak tak samo. Wszystkie jabłonie, czereśnie, wiśnie tak samo. No to więc jest co nosić. Okej, no to widzimy się za chwileczkę. Idziemy sobie teraz zobaczyć pod stajnię do kurek. Okej, jesteśmy w moim, można powiedzieć, nowym kurniku. No jak widzimy, kurki już dosyć dobrze się za-, zadomowiły w tym miejscu. Nie trzeba już ich naganiać. Same praktycznie wieczorem idą. Bardzo jest mi to na rękę, bo w pierwsze, pierwszy tydzień był taki, że musiałem naprawdę z piętnaście minut poświęcić, żeby je wszystkie zagnać. Przed chwilką tu byłem, byłem i dałem im wody i trochę ziarna wsypałem, żeby nie robić to teraz z kamerą w ręku, bo ciężko to ogarnąć. Widzimy, oskrobiny też im daję, żeby miały, miały troszkę, e, można powiedzieć, witamin z różnego źródła, nie tylko ze zboża, niekiedy z paszy. E, w tym tygodniu już, tygodniu, w tym miesiącu dwa razy już im stąd wyrzucają gnój. No widzę, że będzie to czasochłonne, no ale niestety trzeba to robić, żeby nie, nie, nie utonąć w tym gnoju tutaj w, tej, w tym kurniku. No widzimy, tutaj jest największy, można powiedzieć, nieporządek. Tutaj one sobie siedzą, wiadomo. No i odchody spuszczają na dół. No widzimy, troszkę ścianka usrana, ale, no ale z tym liczyliśmy się. Co więcej wam tu mogę powiedzieć? Widzimy, jaskółeczki są, ale niestety jeszcze nie u nas. Nie wiem, czy przyleciały, przeżyły w ciepłych krajach i przyleciały do nas. Nie wiem, ale inne są. Latają obok, obok domów, ale nie wlatują do stajni niestety. No i szkoda, szkoda, bo zawsze jaskółka tak fajnie jest, jak, jak jest w stajni. Okej, zamkniemy sobie kurki, żeby nie wyszły stąd. Pokażę wam jeszcze mój, moje nowe nabytki. Widzimy, jak co roku mam tutaj około trzydziestu, około, no nie około, tylko na pewno trzydzieści bojlerów. Kupiłem je jakoś tak z trzy tygodnie temu. Już troszkę podrosły, wam powiem. Też potrafią strasznie dużo zjeść. Już czwarty czy piąty worek paszy idzie. Wiadomo, zboże też dostają, woda też nalana.
No, żeby nie tylko paszą żyły, ale wiadomo, one muszą mieć dużo witamin i taką paszę muszą dostawać, bo stra- strasznie szybko rosną. Wiadomo, ich organizm potrzebuje witamin dużo więcej niż taka kura, bo, no bo nie rośnie tak szybko i, i musi nadążyć za tym pędzącym organizmem. Widzimy, jest tu chyba pół na pół kogutków i kokoszek. Jest teraz ciężko to ogarnąć, czy jest równo, czy jest więcej kogutków, czy kokosek. Dla mnie jest to bez znaczenia. To i to jest wartościowe, to więc nie, jakoś nie mam z tym problemu, że któryś będzie więcej. No zobaczymy. Teraz jeszcze ciężko to rozróżnić, wiadomo, te co mają większe grzebienie, to, to już można je wyróżnić tutaj, ale zobaczymy. Co będzie, to będzie. Nie ma co, co sobie dobrać do głowy. Tutaj mamy paszę swoją w tym miejscu. Już niedużo jej zostało, trzeba będzie ją znowu dokupić. Tutaj jest ospa narobiona przez mojego tatę. A tutaj są pudełka z pszenicą i z owsem i z pszenżytem. No i to by było chyba na tyle tutaj z, z mojego kurnika. Widzimy, szczur dalej tu grasuje, no ale nic z nim nie zrobimy. No okej, to teraz idziemy zobaczyć sobie, jak tam nasze kurki niosą i ile w dzisiejszym dniu jajek zniosły. To teraz idziemy so- sobie zobaczyć, ile będzie jajeczek. Mamy tu jedną wytłoczankę pustą, zobaczymy. No troszkę ich jest. Ale tak jak wam mówiłem, już chyba były jajka zbierane przed południem przez moją mamę i może nie być jakoś dużo dzisiaj. Znaczy w tym momencie. Mamy tutaj już pięć. Chociaż też wam powiem tak, że niby mamy teraz, wiadomo, młodych kur więcej, które jeszcze nie są. I no i jest mniej jajek niż było ostatnio. W tamte, w tamte tygodnie. Tutaj mamy dziesięć. Tutaj mamy jeszcze dwa. To teraz jest dwanaście. Też kilka kur mi umarło. I wam powiem, że zmniejszyła się troszkę liczebność kur. Tak samo powiem wam taką historię. Pojechałem kupić sobie dwa koguty, bo nie miałem żadnego. No i tak, kupiłem jednego mniejszego i puściłem do stajni jeszcze wcześniej do tych, co były same te kurki, te młode. No a drugiego starego puściłem Do sieni. No i ten starszy sieni żyje. Jakiś jest taki marny, bo marny, chyba nie przystosowany do takiej ilości kur. Ale tego młodego od razu w pierwszy dzień te młode kury zadziałały. Niestety, wepchały go w kąt, nie widziałem tego. Całą plecy mu wydziobały i niestety, niestety zdechł. Musiałem go zakopać. No i tyle było z moich kogutów. Został tylko jeden, który jest taki nie bardzo, jeszcze wam go pokażę. Jest taki troszkę nieprzystosowany do życia chyba na wsi, chyba z fermy był i no i tak to teraz wygląda. No okej, ale to pokażę wam go już na polu. I teraz idziemy zobaczyć sobie do gołębi. Nakarmimy je i zobaczymy, co tam jest nowego w gniazdach. Okej, no to widzimy się już w gołębniku. Okej, jak widzimy, pogoda nas nie rozpieszcza. Strasznie deszczowy dzisiaj dzień. W ogóle maj taki w większości deszczowy, a to jest ten kogut, o którym wam mówiłem. Jarzębiaty. Ma dwie kurki jarzębiate koło siebie. No i teraz już lepiej się jakoś odnajduje, ale były takie momenty, co myślimy, że zdechnie. Widać, nie był przystosowany do, do, do życia tak na wsi, typowo na polu. No i no jakoś wygrzewał się z tego. Okej. Idziemy zobaczyć do gołąbków. Tu mamy dwa na polu, jak widzicie. Teraz wam pokażę, bo ostatnio obrączkowałem jakieś młode gołąbki. Pokażę wam je. Tutaj zrobiłem takie fajne, no taką siatkę, żeby nie musiał ciągle otwierać, zamykać tego na noc. Po prostu przykładam tutaj i kury nie wejdą, a gołąbki sobie wlecą. Tutaj jedzonko widzę, mama im sypła. No idziemy sobie zobaczyć, co tam piszczy w budkach. Troszkę ślisko, więc nie chciałbym spać głupio. No to tutaj widzimy, jak zwykle ten gołąbek odbuduje swoje gniazdo ciągle. Chociaż nie wiem, po co to robi, jak tyle bud jest wolnych. No ale nie zabronię mu tego. Może sobie to robić, ale to jest bez sensu. Okej. Tutaj widzimy dwa młodziaki zaobrączkowane. Już wam je pokażę. Jeden taki fajny, biały będzie. Bardzo ładnie wygląda. No i widzimy obrączkę. A drugi taki karpiaty. Proszę bardzo. Tak one sobie wyglądają. Zdrowe, odżywione bardzo dobrze.
Zobaczymy, czy nie ma jakichś innych jajeczek gdzieś indziej. No widzimy, bardzo fajny ten biały będzie. Mam nadzieję, że się uchowa i nie padnie. Tak lubią u mnie niestety niekiedy młodziki padać. No tu widzimy puste gniazda, coś tu ściele, ale nie ma na razie nic. I wam powiem, na chwilę obecną mam około dwudziestu gołębi. Dwa mam takie, co przeleciały z lotu. Zobaczymy sobie, czy tam jeszcze jakieś są młodziki. Tu mamy wysprzątane to gniazdo. A tu niestety były, były już jajka i nie zdążyłem usprzątnąć, ale, ale to się udało posprzątać. No widzimy, nie ma tych gołębi za dużo, poleciały gdzieś. Zaraz sobie je poszukamy. No nie ma, nie ma. Widzimy tutaj siedem sztuk. Z tymi, co siedziały na gniazdach, to ich nie liczę, bo one ciągle siedzą. Tu widzimy jedno na gnieździe. A tutaj zobaczymy sobie, jak kapusta sobie daje radę. Widzimy, już troszkę wysadzona. Mama posadziła już w polu, a reszta rośnie, żeby nadsadzać gdzie, gdzie padnie. Miejmy nadzieję, że jak najwięcej się przyjmie i nie trzeba będzie dokupywać, ale to zdało swoje, swoją funkcję, tylko troszkę jest za niskie. Musimy na drugi razem to powyższyć, powie-, pod-, podwyższyć, żeby ta kapusta miała więcej miejsca. Okej, no to tu mamy wszystko ogarnięte. Pokażę wam jeszcze, bo nasadziłem kwokę, tylko mam ją w nowym domu, żeby te jaszczury nie, nie, nie niepokoiły i przyjdziemy sobie jeszcze do niej. No i tam zakończymy filmik. Okej, no to widzimy się na razie. Idziemy do kwoki. Okej, a tutaj widzimy klateczkę, w której siedzi nasadzona moja kwoka. Ma ona podłożone piętnaście jajek. Zaraz zobaczymy sobie. O, widzicie właśnie, jak wygląda. Nie chcę jej za bardzo spłoszyć, żeby nie zleciała z jajek. No i siedzi już półtorej tygodnia ponad. To więc za dwa tygodnie będzie, można powiedzieć, lęgnięcie się młodych kurczątek. Okej, no to to by było na tyle w tym filmiku. Czekamy na narodziny młodych kurczątek. I tak, i co wam powiem, no to jak filmik się podobał, to zostawcie lajka, suba i widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć.